Data premiery nowego D L C, promocje na agencję oraz spora premia za zlecenia od Franklina. Z tej strony Xartes i zapraszam Cię do cotygodniowego przeglądu nowości z G T A Online. Właśnie teraz, kiedy montuję cały materiał z nowości w tym tygodniu, Rockstar zamieścił posta mówiącego więcej na temat nadchodzącego D L C. Jedną z głównych wieści jest jego premiera, która jest planowana na ten wtorek, czyli trzynastego grudnia. Z kolei postać, która przez Rockstar była zapowiadana jako ta, którą już znamy, to Ron. Tak, wiem, że nie każdy tego oczekiwał, ale jak widać studio postanowiło dać tej postaci drugie życie po nie do końca popularnym dodatku Przemytnicy, gdzie to Ron był naszym współpracownikiem. Wracając do nowego D L C, to skupiać się będzie ono na wojnach narkotykowych. Wiemy, że pojawi się sporo nowych pojazdów, pewnie nowe fryzury, ubrania, tatuaże, ale Rockstar potwierdził już, na co wydamy najwięcej kasy. Mobilna wytwórnia. O tak, tego nam brakowało. Propos samej miniaturki tego dodatku, to w oko wpada kilka rzeczy. Pierwsza to oczywiście nowe maski, ubrania, tatuaże i tak dalej. Druga to chyba nowe malowanie do micro S M G. Jednak trzecia to te białe króliki, no i czwarta to postać wielkiej stopy uformowana z chmur. Najprawdopodobniej króliki, jak i wielka stopa to efekty narkotyków, z którymi będziemy mieć styczność podczas wykonywania misji. Trzeba również pamiętać, że jest to dodatek, który będzie rozwijany jeszcze przez jakiś czas, więc jeszcze sporo przed nami. Pozostaje nam jedynie czekać na to, co Rockstar dla nas planuje. Wracając do tematu materiału, czyli nowości w tym tygodniu, mamy promocję na Agencję Pomocy Celebrytom oraz ich dwa ulepszenia. Chodzi tu o zbrojownię i warsztat. Nie wiem jak warsztat, ale zbrojownia to moim zdaniem bardzo przydatna rzecz, ponieważ mamy w niej dostęp do wszystkich broni, nawet tych niedostępnych w Ammu-Nation. Dodatkowo, jeśli ktoś z Was ma sporo towaru w bunkrze, to ten tydzień jest dobry, aby go sprzedać, ponieważ sprzedaż towarów z bunkra jest przez ten tydzień na podwójnym mnożniku. Dostarczenie nadwyżki zasobów również na podwójnym mnożniku, jak i dostarczenie mieszanych dóbr z magazynu. Wykonując wydarzenie na sesji Wojna Handlowa, gdzie do dostarczenia jest pojazd, otrzymamy czarny kaszkiet Broker oraz czarne słuchawki Beat Off. Aby odblokować oba przedmioty, trzeba dostarczyć dwa pojazdy. Na promocji mamy amunicję oraz bronie, takie jak karabin precyzyjny, karabinek wojskowy oraz materiały wybuchowe, granat, gaz łzawiący, bomba przylepna, bomba zbliżeniowa, rurobomba oraz kanister.
Misje zlecenia zabójstwa na telefon od Franklina są na mnożniku razy półtora. To oznacza, że za jedną misję około pięć minut roboty zgarniemy sto dwadzieścia siedem tysięcy pięćset dolarów. Jest to zdecydowanie najlepsza metoda zarobku w tym tygodniu i zachęcam Was do robienia tych misji, ponieważ taka okazja może się długo nie powtórzyć, ale też dlatego, iż już niedługo dostaniemy nowe D L C, które da nam możliwość kupienia laboratorium, a jego cena, no wiecie, Rockstar, łodzie podwodne, jachty i tak dalej. To nie są tanie rzeczy. Więc zdecydowanie warto sobie w tym tygodniu dorobić. Podwójny mnożnik gotówki oraz doświadczenia mamy na wszystkich misjach u agenta U L P, których jest sześć, oraz tryb adwersarza, bunkier wskrzeszenie, diamant wskrzeszenie, baza rakietowa wskrzeszenie, czas zbiorów siedem misji oraz wskrzeszenie siedem misji. Pojazdy na promocji na Elitas Travel jest Konada. Dalej na Legendary Motorsport czekają w wyróżnionych Lampadati Corsita, w dwudrzwiowych Pegassi Ignus, Deubache Champion i Inventro Coquade D dziesięć oraz w czterodrzwiowych Pfister Astron i Lampadati Cinquemila. Następnie na Sader San Andreas Super Autos będą w wyróżnionych Ubermacht Rinehart, D-klasę Vigero Z X oraz D-klasę Draugur. Będąc przy pojazdach, zobaczmy, co możemy wygrać w tym tygodniu. W kasynie, mając sporo szczęścia, możemy otrzymać pojazd Dinka Poslude. Natomiast w klubie samochodowym, kiedy tylko uda nam się zająć pierwsze miejsce trzy dni z rzędu w serii wyścigów klubu samochodowego, otrzymamy klasyka, jakim jest Truffade Z-Type. Na zakończenie powiemy sobie o najlepszych misjach w grze, czyli o próbach czasowych. Próba czasowa Dolina Tongwa powinna nam zająć niecałe pięćdziesiąt dziewięć sekund. Więcej czasu, bo aż minutę dwadzieścia sekund, będziemy mieć na próbie czasowej R C Bandito Cmentarz. Z tego miejsca dziękuję Ci za obejrzenie oraz zachęcam do oceny tego materiału. Mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmie. Wszystkiego dobrego i jak zawsze pozdrawiam.